Witam serdecznie. Tym razem pragnę przetestować nową stronkę, nową na tym kanale, bo każdy ją chyba zna. Wielu youtuberów już tutaj działało na tej stronie, mianowicie Drakemoona. Co tutaj doszedłem do wniosku, o czym chciałem powiedzieć? Aha, robiłem parę swoich skrzynek, wiadomo, trochę się bawiłem. Dlatego teraz chcę zobaczyć, co, co nam dropnie tutaj. Hellcase no jest nam przychylny. Zobaczmy, czy Drakemoon będzie tak samo. Zobaczę tylko, czy się nagrywa dźwięk. Nagrywa się. Do czego doszedłem? Tak, mamy sześć dolarów. Wrzuciłem parę skinów. Nie stać nas na za wiele, ale nie chcę otwierać tych M cztery, jak przejrzałem, gdyż są te po prostu kiepskie, kiepskie skiny. Co chciałem otworzyć? Dwie z te skrzynki. Z takiego samego powodu jak na Hellcase'ie. Mianowicie praktycznie nie ma tutaj złego skina. Nawet ten McFate mm, daje radę, powiedzmy. Wiadomo, że wolałbym coś innego. Taką M cztery. Nie otwieram tych skrzynek z kosami, powiedzmy, bo na to jest tak mały procent, a tak zawyża to cenę, że to nie ma sensu. Więc stwierdziłem, że tutaj zobaczymy, co z tego nam dropnie. Stronę przeze mnie już wcześniej przetestowano też za parę tam dolarów tylko. Sprzedałem właśnie te wygrane i dorzuciłem parę skinów i teraz chcę zobaczyć, co tutaj nam dropnie. Zobaczmy przykładowy procent też nie jest zły, powiedzmy, że na wszystko są jakieś tam szanse. Monkey Business jest duża, Gail wiadomo. Lecz taki Water Elemental i inne w górę. No Hot Road to jest porażka. Praktycznie nie ma szans na to. Asimov tak samo. Tutaj wyjść na plus będzie ciężko, aczkolwiek no będą to bronie, z którymi na pewno będę grał. Jako biedny użytkownik. <laughs> Zobaczmy próbne otwarcie. Co by nam się trafiło? Monkey Business. No i tak pewnie będzie. Będziemy dużo w plecy, ale co zrobić? Jeszcze raz próbne otwarcie i lecimy. Monkey Business. I uwaga, zaczynamy. trzy dolary poszły. Na co? Na Monkey Business. Ciekawy jaki stan. No i dwa do, dwa dolary w plecy. Lecimy dalej. Monkey Business.
Sprzedamy jeszcze i coś otworzymy. No to już jesteśmy praktycznie w plecy, to już jest jasne. Co by tu jeszcze otworzyć? Tu jakieś pierdoły. Na co jest największa szansa? Wormgod. Jakieś tam szanse są. Dobra, lećmy z tym. Tak myślałem. Po prostu będzie co otwierać. Minus. Ta strona. A, już myślałem, że redline. Cholera. No, to tak to mniej więcej wygląda. Tak się spodziewałem, że nie będzie. Yy, jak tu się teraz robi? Wypłać przedmioty. Czy co, to możemy tylko sprzedać, czy otworzyć? Wypłać przedmioty. Czyli to możemy tylko sprzedać. Aha. No fajnie. Dobra. To co? Jeszcze. A tutaj za sześćdziesiąt centów coś jest? Santun. Tu mamy pewny skin. Jedno otwarcie. A tam mamy znowu jakieś pierdoły. Wiecie co? Wróćmy jeszcze do tamtej. Mam pomysła. No i dupa. Dużo nie tracimy, ale jednak zawsze. Plusem Drakemoona nad Hellcase'em jest to, że można tutaj wpłacać swoje skiny i za to grać. A tam niestety nie ma takiej opcji. No, jak widzicie. Tutaj możemy. No i tyle. I tyle, i tyle. Co tutaj mamy? Fight, jakiś biceps. Mhm. Wszystko pięknie, ładnie, ale niestety tutaj do tego Drakemoona nie mam szczęścia. Ale co wam chcę powiedzieć, dam wam kod na darmowe otwarcie skrzynki. Możecie sami spróbować co i jak.
Nie ma sensu tego sprzedawać, bo co my za to wziąłem. Ten P dziewięćdziesiąt może sobie pogram. Mi się on chyba podobał. No, ale kod SCREEM to jest na darmowe otwarcie skrzynki. Zawsze nic to Was nie kosztuje, aczkolwiek z tego co kojarzę, już nie pamiętam, trzeba chyba wpłacić jakiś przedmiot, żeby móc zacząć wypłacać. Ale to już sobie sami musicie sprawdzić. Ja Wam w opisie dam link też właśnie do darmowych, darmowych coinsów i sobie sami popatrzycie co i jak. Jeżeli znacie jeszcze jakieś fajne strony do przetestowania, to dajcie znać. Na razie.